Jedno pytanie, które musisz sobie zadać, by uwolnić się od przeszłości raz na zawsze. Najbardziej fundamentalnym założeniem współczesnej psychoterapii jest przekonanie, że aby wyleczyć nasze obecne neurozy, musimy zrozumieć, co wydarzyło się w naszym dzieciństwie. Wydaje się to oczywiste, jednak napotykamy tutaj pewną poważną przeszkodę. To coś, ta przeszkoda, to tak zwana amnezja dziecięca. Innymi słowy, niemal żaden dorosły nie pamięta, co przeżywał przed ukończeniem trzeciego roku życia. Wszelkie te dni, emocje, zdarzenia zniknęły jak książki, które ktoś niespodziewanie wrzucił do ognia. Większość z nas ma niewiele wspomnień sprzed 7 roku życia. To ważne, ponieważ okres, który uważamy za kluczowy dla naszego rozwoju, jest dla nas jak zamglony krajobraz, z którego niewiele jesteśmy w stanie wydobyć. I tu pojawia się problem. Nasz umysł przyzwyczaja się do przeszłości. Dorastamy w określonym środowisku, które z czasem przestaje się nam wydawać czymkolwiek dziwnym. Nasze dzieciństwo i to, co nas wtedy ukształtowało, staje się dla nas niewidzialne, natomiast wpływ tych wydarzeń staje się jednocześnie trudny do rozpoznania dla naszej dorosłej wersji. Czasem głęboko w nas pojawia się intuicyjne przeczucie, że w naszych relacjach z opiekunami coś nie grało. Ale zrozumienie tego w pełni często przerasta nasze możliwości, więc zamiast mierzyć się z tym wprost, uciekamy, odwracamy wzrok i chowamy te wspomnienia w jeszcze głębsze warstwy umysłu. Tym samym trwamy w tej zagadce, zawieszeni w mechanizmach, które wzmacniają nasze neurotyczne reakcje. Jak się więc od tego uwolnić? Paradoksalnie rozwiązanie może być bliżej niż sądzimy. Musimy spojrzeć na siebie, teraz, w tej chwili. To, kim jesteśmy dzisiaj, jest bezpośrednim odbiciem naszej przeszłości. Nie musimy wyciągać wszystkiego z pamięci. Wystarczy, że naprawdę przyjrzymy się, jak reagujemy, czego się boimy, jakie schematy nas ograniczają. Ślady dzieciństwa są w nas obecne, żywe. I choć nie zawsze są dla nas przyjemne, mogą być drogą do zrozumienia. Jednym z pierwszych pytań, które możemy sobie zadać, jest: czego się obawiam? Wyobraźmy sobie, że ktoś dokańcza zdanie. Przeraża mnie, no i możesz powiedzieć, przeraża mnie, że ludzie uznają mnie za głupiego, że ktoś mnie odrzuci, poniży, albo że będę wyśmiany.
Boję się, że inni okażą się wobec mnie bezwzględni. To, czego obecnie obawiamy się w relacjach z ludźmi, jest odbiciem lęków, które powstawały dawno temu w interakcjach z określonymi osobami. I jest to odbicie, które wraca w teraźniejszości. Nasza lista obaw staje się mapą, takim przewodnikiem do zrozumienia tego, co naprawdę kształtuje nasze lęki. Refleksja w tym wypadku może wyglądać następująco. Czy ktoś sprawił, że poczułem się gorszy albo niekompetentny w dzieciństwie? Kto to mógł być i jak doszło do tej sytuacji? Czy ktoś sprawił, że poczułem się odrzucony? Jakie wydarzenia mogły się do tego przyczynić? Czy ktoś mnie upokorzył, odrzucił? Czy to budzi jakieś wspomnienia? Te pytania, choć na pierwszy rzut oka mogą się wydawać dziwne, mają moc wywoływania wspomnień, które pomagają nam pojąć siebie i zrozumieć, co tak naprawdę działo się w naszej przeszłości. Co dalej robimy z tą wiedzą? Trzeba zwrócić to doświadczenie przeszłości z cierpliwością i pamiętać o tym, że to, co dzisiaj automatycznie przenosimy na relacje i sytuacje, ma swoje korzenie w przeszłości. Im bardziej jesteśmy świadomi tych korzeni, tym bardziej czujemy się od nich wolni. Nasza przyszłość nie musi być przepełniona niepewnością i lękiem, jeśli zrozumiemy, skąd się one biorą. Jak powtarzają psychoterapeuci, pamięć i świadomość mogą naprawdę nas wyzwolić.
Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.